Większość facetów zna tylko trzy emocje. Okej, wkurzony, bardzo wkurzony. Co się dzieje, gdy czujesz coś więcej? Nie masz słów. Frustracja? Jestem wkurzony? Smutek? Wszystko okej. Lęk przed przyszłością? Trochę się denerwuję. Ale prawda jest taka, że mamy dziesiątki emocji. Rozczarowanie, niepewność, tęsknota, duma, ulga, poczucie winy. Problem w tym, że nikt nas nie nauczył, jak je nazywać. Oto proste ćwiczenie. Gdy poczujesz, że coś jest nie tak, zatrzymaj się. Zapytaj, co dokładnie czuję. Nazwij to. Frustracja, lęk, smutek, rozczarowanie. Nie oceniaj. Nazwij. Spróbuj przez tydzień. Za każdym razem, kiedy poczujesz, że coś jest nie tak, nazwij te emocje. Będziesz zaskoczony swoimi odkryciami. Podziel się tymi odkryciami w komentarzu. Może pomożesz innemu facetowi.